Państwu, serdecznie Państwa witam na konferencji prasowej związanej z pierwszą turą wyborów prezydenckich, ale także i wyborami do Rady Miasta. Bardzo serdecznie dziękuję, że Państwo się pojawiliście, że zechciecie to przekazać Raciborzanom. Z tego miejsca serdecznie dziękuję wszystkim Raciborzanom, którzy wzięli udział w wyborach, za to, że stawili się przy urnie, że spełnili ten swój obowiązek wynikający z troski o miejsce zamieszkania. A przy okazji gratuluję wszystkim radnym, którzy uzyskali mandaty i którzy będą zasiadać w przyszłej Radzie Miasta. Szanowni Państwo, dzień dobry. Odnosząc się już bezpośrednio do wyniku wyborów na prezydenta miasta, trzeba jasno powiedzieć, że wynik osiągnięty przeze mnie w tej pierwszej turze był zdecydowanie lepszy od tego, który osiągnąłem ponad pięć lat temu. To był zdecydowany wzrost i w wartościach procentowych, i w wartościach bezwzględnych, co daje bardzo dobrą pozycję startową do drugiej tury. W poprzednich wyborach, tych sprzed ponad pięciu lat, uzyskałem dwadzieścia osiem procent, teraz prawie trzydzieści jeden procent. I tak jak powiedziałem, napawa to optymizmem przed drugą turą. Wyniki pierwszej tury wyraźnie wskazują na podział wyborców na dwie grupy. Ten elektorat, który ponad pięć lat temu wziął udział w wyborach i zdecydował o odrzuceniu starego układu, który rządził Raciborzem do dwa tysiące osiemnastego roku, ten elektorat się utrzymał. Mówię tu o wyborcach, którzy głosowali na pana Artura Kowalskiego, pana Michała Fitę i na mnie. W sumie to jest ponad pięćdziesiąt pięć procent wyborców. Drodzy Państwo, to pokazuje, że ta kadencja utrzymała tą przewagę. To pokazuje, że ponad połowa wyborców jest za tym, aby Racibórz dalej dynamicznie się rozwijał. Stąd też mój optymizm przed drugą turą. Ci ludzie, o których mówię, nie chcą powrotu starego układu sprzed dwa tysiące osiemnastego roku. Oczywiste jest, że przed drugą turą się skonsolidują i będą głosować na osobę, która gwarantuje to, że nie będzie powrotu do starych metod i że będzie utrzymany dynamiczny rozwój, tak jak dotychczas.
Szanowni Państwo, gwarantuję to, że rzeczywiście będzie tak, jak powiedziałem, że utrzymam dalszy rozwój, dalszy rozwój Raciborza. Ta druga tura to rozgrywka o przyszłość miasta. O to, jaki Racibórz będzie za pięć lat. To jest bardzo ważne i na pewno wywoła to bardzo dużą mobilizację tego elektoratu, któremu zależy na tym, aby nasze miasto dalej się rozwijało. Szanowni Państwo, drugim celem jest wyjaśnienie tym wyborcom, którzy wzięli udział, kim jest mój kontrkandydat w drugiej turze. Otóż dociera do mnie wiele głosów, że ludzie są zaskoczeni, że pan Jacek Wojciechowicz jest tak mocno związany z tym układem sprzed dwa tysiące osiemnastego roku, że na zdjęciach z wieczoru wyborczego pojawia się z Tadeuszem Wojnarem, który, jak większość raciborzan wie, jest tak naprawdę patronem tego, co działo się przez lata w Raciborzu. I z czym skończyliśmy w roku dwa tysiące osiemnastym. Znaczna część wyborców była nieświadoma tego. Część z nich nawet jeszcze dzisiaj nie ma świadomości tego, co czy kogo reprezentuje Jacek Wojciechowicz. Warto, aby wszyscy o tym się dowiedzieli. Warto, aby wszyscy mieli możliwość świadomego wyboru. Z całym szacunkiem dla pana Jacka Wojciechowicza. To nie on jest liderem tamtego środowiska. On reprezentuje interesy innych ludzi, ludzi, którzy stoją z tyłu. Ktoś zorganizował mu kampanię wyborczą, ktoś mówi, co ma mówić, ktoś nim kieruje. Kampanię wyborczą, która też trzeba powiedzieć, tak, była aż nadto obfitująca w oszczerstwa, hejt, reprezentowany w sposób bardzo mocny nawet na billboardach, za które do dzisiaj nikt nie brał odpowiedzialności. Szanowni Państwo, zwrócono mi także uwagę na to, że w rejestrze wpłat na komitet wyborczy, z którego kandydował pan Jacek Wojciechowicz, znajdziemy pokaźną kwotę wpłaconą przez pana Tadeusza Wojnara. Znajdziemy kwoty też poważne wpłacane przez przedsiębiorców kojarzonych z tą poprzednią władzą sprzed dwa tysiące osiemnastego roku, ale drodzy Państwo, nie znajdziemy wpłaty Jacka Wojciechowicza. To mówi jasno, że jak się, czy to mówi, że ktoś będzie musiał spłacić dług Bo ktoś zasponsorował kampanię, ktoś zasponsorował całość operacji. Szanowni Państwo, Was tutaj zgromadzonych jako przedstawicieli mediów proszę, abyście dotarli z przekazem do mieszkańców, aby głosowali świadomie, aby pozyskali informacje i aby wzięli udział w drugiej turze wyborów. Zwracam się teraz bezpośrednio do każdego raciborzanina. Weź udział w drugiej turze, postaw na dynamiczny, dalszy rozwój Raciborza. Głosuj świadomie. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, proszę teraz po jednym pytaniu w temacie konferencji.
Jeśli mowa o tym rejestrze, to kto wpłacał na pana kampanię? Pan chyba brat pana Dominika Koniecznego wpłacił pokaźne sumy. Czy jeszcze ktoś?
To wszystko jest dostępne na stronie internetowej.
Okej, ale jeśli można byłoby to powiedzieć.
Znaczy ja tego nie znam na pamięć.
Wyborcy czasem y, głosują nie tylko za tym, kto z kim jest albo przeciwko, ale też za jakąś y, pozytywną rzeczą. Y, czy poza straszeniem Tadeuszem Wojnarem coś, jakiś jeszcze konkret się pojawi przed tą drugą turą wyborów? Bo dynamiczny rozwój to, to każdy samorządowiec mówi o dynamicznym rozwoju.
Rozumiem, panie redaktorze, przedstawiłem mój program, Nową Dziesiątkę Polowego. Mówimy tam o dokończeniu wielu inwestycji, które były planowane. Mówimy o nowym moście, mówimy o dalszym i, to, i na to są dowody, bo my to robiliśmy, tak? Na doposażanie, rozwój naszych placówek oświatowych, bo nieprawdą jest mowa o tym, że one nie będą potrzebne. One będą potrzebne, je trzeba w sposób odpowiedni zagospodarować, tak jak robiliśmy to teraz. Wstawialiśmy tam inne instytucje dodatkowe, tak jak na przykład pojawiła się Sowa w osiemnastce. To my po kilkudziesięciu latach pierwszy raz wybudowaliśmy przedszkole, a po jeszcze dłuższym okresie pierwszy raz wybudowaliśmy żłobek. Przecież tu była prosta narracja. Żłobki tylko prywatne. Przedszkola też najlepiej prywatne. I najlepiej dopłacać tego z kasy miasta.
A finansowanie tego nowego mostu? Bo to są dość kosztowne przedsięwzięcia.
To jest przedsięwzięcie, o którym, które jest ujęte w porozumieniu między gminami Raciborzem, Kornowacem, Rydułtowami, Rudnikiem, mówiącym o tym odcinku drogi Racibórz-Pszczyna. I tu po stronie gminy jest przygotowanie projektu, natomiast samym inwestorem, tak jak w wypadku odcinka drogi łączącej Rudnik z rondem przy ulicy Rybnickiej, będzie województwo.
W województwie rządzi opcja z kim związana?
To jest tak, panie redaktorze, nie, nie wyobrażam sobie tego, aby te polityczne konotacje miały się przedkładać nad dobro mieszkańców.
Będzie rządzić.
Rybnik jest teraz.
Też gdy zawierano, gdy zawierano to porozumienie, też różnie wyglądało z kwestią tego, kto gdzie rządził, a potem się okazywało, że nagle ta inwestycja się realizuje.
Skoro były trzy pytania, to jeśli można wyniki wyborów do rad, bo tutaj no, też chyba nie poszło tak, jak się spodziewaliście. Tej większości w Radzie Miasta nie ma. W powiecie również. Jak ta współpraca by się miała odbywać z Radą Miasta, Radą Powiatu w momencie, kiedy no, prezydent nie ma tam tego zaplecza?
Jak pokazuje dotychczasowe doświadczenie, realizacja inwestycji wcale nie jest y, mocno utrudniona, poza tak naprawdę jedną czy dwoma. I y, radni, widząc, że coś jest dobrym rozwiązaniem, także mimo różnych prób godzą się na to, żeby wybudować żłobek, wybudować przedszkole, nawet windę w Urzędzie Miasta. Też było wiele obiekcji, a dzisiaj wszyscy się nią cieszą.
Czy ta większość nie jest potrzebna do rządzenia?
Jest potrzebna większość ludzi rozsądnych po to, aby realizować dobre projekty.
Ja chciałam jeszcze dopytać, pan w swojej kampanii mówił o tym, ile rzeczy udało się zrobić, a jeżeli udałoby się wygrać tę drugą turę, co jeszcze trzeba dokończyć w Raciborzu i co jeszcze czeka, żeby zrobić?
Mhm. No, ta lista jest y, wymieniona także w tym naszym programie, w naszym programie w dziesiątce polowego.
Może taki priorytet.
Mówimy tu na pewno o dokończeniu lodowiska, mówimy o y, basenach zewnętrznych przy naszym A dwa Ostrów. Tu mamy na to finansowanie. Podobnie wprowadzone zostało już do budżetu Park Zachodni, Park Rodzinny Ogród Rekreacji przy ulicy Jana Pawła drugiego. To są takie duże inwestycje, na które już są pieniądze. Bo nieprawdą jest, że na lodowisko pieniędzy nie ma. Na lodowisko ci radni, których teraz też w sporej części wybrano, po prostu nie wpisywali tego do planu finansowego, a to jest zupełnie coś innego niż nieposiadanie pieniędzy. Dziękuję.
Ja chciałabym jeszcze zapytać, ponieważ e, pojawiło się dzisiaj w przestrzeni publicznej, pojawia, pojawiła się informacja e, na temat tego, że właśnie z tego miejsca zostały wys- e, wystawiane komentarze na portalu informacyjnym, informacyjnym, które e, hejtowałyby pana kontrkandydatów. Czy rozumiem, że jeżeli walczy pan z układem, zamierza pan wyciągnąć konsekwencje?
Mhm. Mhm.
Trudno mi się odnieść do tego, nie widziałem tych informacji medialnych. Także proszę zwrócić się na piśmie, chętnie odpowiem.
Ja mam jeszcze pytanie o debatę wyborczą. Czy pan weźmie udział? Bo na spotkaniu w, y, organizowanym przez R I K pan się nie pojawił. Teraz jeśli by się taka odbyła, to czy tutaj weźmie pan udział, czy pan jest chętny?
Jeżeli zostanie mi przedstawiony spójny projekt, dotychczas docierają do mnie, ale tak często się zmieniają warunki, że trudno się na dzisiaj odnieść. Dziękuję Państwu bardzo.